Zrób coś dla miasta, a miasto ci się odwdzięczy. Mówisz, zima znowu zaskoczyła kierowców? Ty możesz to zmienić. Jesteś mistrzem w swojej kuchni, wykorzystaj to. Mówią, że jesteś złotą rączką? Pokaż to. Dbanie o czystość to twoje hobby? Ubierz białą rękawiczkę i pokaż innym, jak się to robi.
ZGM proponuje bardzo korzystne warunki odpracowywania długu, czyli można zrobić coś w kierunku poradzenia sobie z niełatwą sytuacją. Wystarczy przyjść do naszej siedziby, tam nasi pracownicy ustalą warunki spłaty czy odpracowywania długu.
Jeśli posiadasz zadłużenie w opłatach czynszowych, a nie masz możliwości jego spłaty, możesz swój dług odpracować. Przyjdź do Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej w Rybniku i dowiedz się, jak możesz to zrobić. Możesz również zajrzeć na stronę internetową www.zgm.rybnik.pl.